W objęciach krwi Chrystusa. Święty Piotr pisze, że zostaliśmy wykupieni nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa jako baranka niepokalanego i bez skazy. Prawda o godności człowieka odkupionego krwią Chrystusa, jego powołaniu do wolności i radości stanowi motyw rozważań poświęconych duchowości krwi Chrystusa. Zatrzymaj się, posłuchaj i podziękuj za odkupienie, jakiego dla ciebie dokonał Jezus.
Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami.
Bóg stworzył nas na swoje podobieństwo i to jest powodem, by móc ucieszyć się swoim ciałem. To jest moje ciało, to ja żyję, zanurzony, zanurzona w historię. Moje ciało zostało stworzone z miłości, zdolne kochać i pokazywać piękno życia.
Nikt z nas nie mógł wybrać swego ciała. Otrzymaliśmy go jako dar, którego nie możemy przekształcić i przeobrazić tak, jak chcemy, stając się w pełni jego panami. Próby czynienia tego często sprawiają, że postrzega się w pierwszej kolejności pewną nienaturalność, sztuczność tych zmian.
Wolnym staje się ten, kto akceptuje swoją twarz, potrafi śmiać się, żartować ze swojej szczupłości lub krągłości i przyjmuje swoje ograniczenia. Ciało przyjęte jako dar staje się darem, który możemy podarować innym. Nowe narodziny, nowa wolność. Staje się to możliwe, jeśli kochamy swoje ciało i przekształcamy je jako środek miłości i komunii.
W raju, stwarzając świat, Bóg widział, że wszystko było bardzo dobre i piękne. Brakowało mu tylko człowieka z pięknem jego ciała, z którym mógłby on stworzyć bezpośrednią relację. Uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobieństwo.
Człowiek jest najwyższym i namacalnym objawieniem niewidzialnej miłości Boga. Miłość stworzyła ciało. W liście do Hebrajczyków czytamy: ofiary ani darów nie chciałeś, aleś mi utworzył ciało. Wtedy rzekłem, oto idę, abym spełniał wolę Twoją, Boże. Nawet kiedy ciało jest zniekształcone przemocą i chorobą, bliznami po porodzie i doznanymi kontuzjami, to ciało nadal niesie przesłanie Bożego piękna. Oto człowiek.
Ciało Chrystusa, które jest łamane, by być dawane, ofiarowane jako pokarm dla tych, którzy pragną zakosztować pełni życia. Ciało Chrystusa zaprasza nas, byśmy uczynili z naszej cielesności dar miłości, byśmy potrafili dzielić się sobą z innymi. Czy moje ciało jest środkiem komunikacji, dawania innym tego, czym jestem i co posiadam, co jest we mnie najwspanialszego i najpiękniejszego?
Ciało Chrystusa jest ciałem poddawanym mękom z powodu ludzkiej zazdrości, chęci władzy. W nim znajdują odzwierciedlenie wszystkie ludzkie ciała dotykane przez cierpienie, nienawiść, przemoc, wojnę. Ciała okaleczane, gwałcone, zabijane, pozbawiane swego piękna. Czy jestem w stanie przyjąć tych, których ciała są okaleczone i oszpecone przez cierpienia?
Ciało Jezusa dźwiga w sobie grzech świata. Pod tym ciężarem ludzkiej historii Syn Boży upada i podnosi się, dźwigając w sobie krzyk ubogich, pragnienia młodych, błędy dorosłych, obumieranie ludzi starych. Dzięki tej miłości, która nas podnosi i czyni nas w pełni sobą, jesteśmy uzdrowieni ze zła, grzechu i słabości naszych ciał. Czy czuję się w pełni sobą w moim ciele, czy też z trudem go akceptuję?
Ciało Jezusa zmartwychwstałego jest w pełni kompletne i jest naznaczone ranami. Ciało zmartwychwstałego tworzy przyjaźń, przekazuje pokój, jest głodne. Czy postrzegam moje ciało jako dar od Boga, który otrzymałem po to, by wypełniać Jego plan, który On ma dla mnie? Czy postrzegam ten plan jako przekazywanie miłości?
Zapraszamy Cię, abyś dzisiaj pomodlił się, pomodliła się litanią do krwi Chrystusa w duchu wdzięczności za miłość Bożą. Do wspólnej modlitwy zapraszają siostra Tatiana, adoratorka krwi Chrystusa.
I ksiądz Damian, misjonarz Krwi Chrystusa.
W objęciach krwi Chrystusa. Święty Piotr pisze, że zostaliśmy wykupieni nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa jako baranka niepokalanego i bez skazy. Prawda o godności człowieka odkupionego krwią Chrystusa, jego powołaniu do wolności i radości stanowi motyw rozważań poświęconych duchowości krwi Chrystusa. Zatrzymaj się, posłuchaj i podziękuj za odkupienie, jakiego dla ciebie dokonał Jezus.